Zaczęliśmy walki, teraz ty musisz.
Renomy.
Jak wygramy trzecią walkę, przejmujemy tą wyspę. Taka była umowa.
Ale...
Ale ja nie, ale ja nie mam nic wspólnego z tą wyspą.
A to właśnie, to tym bardziej się podzielimy.
Ale wy dostajecie jakiegoś... Dajcie mi siekierę.
<laughs>
Wy dostajecie jakichś
Drawius, Drawius ci da.
Trzymaj, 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 trzymaj.
bobów, a ja mam się...
<laughs> Dasz radę, Jakub.
A respa kliknąć, dobra, rzeczywiście.
F dla uszów, przepraszam widzowie, kompresor muszę załączyć.
Gdzie jest to łóżko?
Iwon, przyjmujesz rewanż teraz?
Nie.
Ej, nie mam gdzie tego wsadzić. Macie trochę drewna?
Będziesz musiał mnie wyprosić o rewanż, <laughs> jak ten mówi.
O mistrzowski pas.
Ej, macie, macie trochę drewna, żeby zrobić jeszcze
Nie, nie, to...
Federacji naszej klatki.
jedną skrzynię? Bo mam... Chyba że weźmiesz te rzeczy, Gim.
Dawaj, to dawaj, dawaj.
Federacja S M B.
Który to był taki śmieszny?
Nie wiem.
O.
Chyba... Co ja? Czemu on zawsze na mnie?
Też co zrobię w sumie.
No Jakub ma najciężej chyba, bo ze spoceńcem będzie się walił.
A tam weź przestań.
<laughs>
Nie, czekajcie, nie ja.
No co? Ej, ej, ej!
Widziałem to, widziałem to.
O! Chciałem żółwika przybić. E!
To Jakub jestem, bo ja to byłem.
Spokój.
Ale nie, no ale...
Ale co?
Ale ja. O.
Ej, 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 ej.
Kocham cię, mamo. Kocham was, widzowie. Miło było was poznać.
Ten Jakub
Dam...
Czekaj, dam ci,
twój ty.
Wbiłeś sobie respa?
dam, dam ci ojcowskiego liścia.
Wbiłeś sobie respa?
Ogarnij się.
Jak tańcula.
Zbijcie to. Bo ja nie mam kilofa.
Ja nie mam też kilofa.
Ty, ty, Jacob.
Ja nie...
Tak?
Czy kliknąłeś sobie łóżko?
Chyba tak.
Ja też.
Chyba tak.
Dobra.
Super podejście, chyba tak. Dobra, dobra. Ja teraz walę. Jak spadnie ten klocek na ziemię, którego trzymam w ręce, startujecie. Trzy, dwa, jeden. Poszła pierwsza sikierka. O, tutaj mis. O, oddał Jakub. Kolejna dawka hitów. O, tutaj dwa kryty od strony Natalii. Kolejny kryt. Jakub nie wiem, jak ma do tego podejść. Oj, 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 no to jest.
Tyle.
To nie było innej opcji.
Siu.
Ej, ej, ej.
A tak serio była przegrana.
To